Witam wszystkich, jest ze mną oczywiście.
Ja, Dominik Bomil.
No i będziemy lamić w CS-a. I dosłownie lamić, żeby nie było żadnych hejtów.
Tak. Uprzedzamy, nie umiemy grać, ale będziemy.
Nie umiemy, ale będziemy.
Nie no, do Virtus Pro się nie... Znaczy nie, inaczej, Virtus Pro za nas się nie umywa.
Dokładnie. Tak, zacząłem o hejtach, a już mam killa, nie?
Nie, ty jesteś okej, ja jestem noobem.
O, okej, zobaczymy się.
Nie, mój karabin! Tam, mój tam karabin leżał.
Ale ja jestem kamper. Jestem taki śmierdzący kamper.
Ha, pistoletem dwóch pojechałem, ha, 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 ha.
Ja jestem takim śmierdzącym kamperem, że słuchaj. O, dwóch pojechałeś?
Ha, trzech, trzech!
Kill him! O kurde.
Może nie jestem aż tak słaby.
<laughs> Jesteś wyżej ode mnie? Nie, to jesteś słaby.
Jak jestem? To już ja tu taką serię zrobiłem.
Pa, niebieski laminat. Nie podskakujesz mi, co? Bum.
Aj, ale headshotcik wszedł.
No, a potem cię dojechał autokampu.
No. Noob autokampa. Też se kupię autokampę.
Z moim AK, śmieciu? Nie, to z Dominika AK.
Ha! One shot, one kill.
Ej, tam... Gdzie moja AWP, ja się pytam. Ej, mam twoją ulubioną broń tą.
Tak?
Już nie. Bo typek z LKM-em przybył. Ale ich pojedziemy, ja wiem. Ja zdobędę tego mojego akacza. To jest chyba ten. Nie, to jest MA. To jest AK, nie, to nie moja AK. O, trafiłem go, nie wiem jak. Gdzie jest moja AK? Zajebał śmieć. Moje AK! Znikł. O, no, masz śmieciu za swoje. Moja AK! Nie, to nie moja AK. Tu jest moja AK. Jest moja AK. Skończyłem z moim AK. Dobra, trzeba do nich. Rush B.
To jest jedyna taktyka, która nam wychodzi.
Na alu napisałem! O Boże! O nie, on, wiem, oni się skapną, że to taka zmyłka.
Nie, nie na alu. Nie na alu.
Jak nie? Na alu. Bo nie było, że anty, że terro.
Nie.
Pa jak ich zmyliłem. I to był taki super wyśmienity rush. Wystaw główkę, no wystaw główkę. Wiedziałem, że nam się...
Aj kurde!
Wiedziałem, że nam się to uda.
O, jakiś bot MikrusPL, może go przejmę.
Jaki bot? Ty śmieciu, ja wiem, o co ci chodziło!
Gra... Ej, za bramą może być, za bramą. Uważaj za bramą, bo tam jeden nie zabił typ. Za bramą był.
Tu?
O właśnie o tym mówiłem. Widzisz?
<laughs> Easy!
O kurde.
No oczywiście jestem pierwszy, a lamię jak nigdy. Co wziąć? SG wezmę. Co się będę.
Patrz, co ja wziąłem. Twoją ulubioną broń.
Nie! Ja do niego mam dwie naklejki i skina, śmieciu. Pa jak rzucę flesza. Łap go, śmieciu. Dostałeś w oczy? Dostałeś w oczy, ja to wiem.
Gdzie wy poszliście?
Wszyscy poszli short.
A, to dobrze, bo ja poszedłem long.
<laughs> Teamwork OP.
No co, ja chciałem ich zmylić.
No rozumiem, rozumiem. Ale bomba... Czemu nikt bomby nie plantuje? A dobra. Bomb has been do it.
Pilnuję długiej.
A ja krótkiej w takim układzie. No. I tyle popilnowałem krótkiej. Mam tak cicho grę, słuchaj.
Ha! Trzech, trzy trupy! <laughs>
O, jaki podjadany wyżej ode mnie jesteś.
Człowieku, wiesz, jaką ja tam piękną akcję zrobiłem?
No wiesz, to P90.
Cały magazynek w powietrze wpaliłem.
Ej, tutaj przywrócę mądrość Sobiecha. To broń dla skillów. No. Więc wiesz.
Dla mało sprytnych.
Ja mało sprytnych, dobra. Miał jedno i to samo na myśli. I why I am this bomb. Jakie flesze, jakie wszystko. Do mnie? Do mnie? Uuuu. Uuuu. Uuuu.
A i dwóch tam było!
Gdzie?
Nie, w takim jednym kącie się kampili. Myślałem, że to jest tylko jeden typ, a było dwóch.
Dobra, tak czy siak bomba splantowana. Ziom.
Mamy świetnego typa.
Świetny to jestem ja.
Ten distaler. On świetne, świetne głowy wsadza.
Mówię, że ja jestem świetny, a nie żaden jakiś gówno. Ja jestem najlepszy. Powiedziałem to na czacie głosowym. A niech wiedzą.
Patrz, jak ja ich zrobię, patrz, jak ja ich zrobię. Dostaną Mołotowa. Motołowa!
Ta motołowa.
Ja pamiętam Motołowa. Ja rzucę tam flesza, wszystko, wszystko w nich.
O, dzięki, flash na oczy.
Tak się gra w dzisiejszych czasach. I mnie zaczęło lażyć przez twoje flesze i te inne gówno. Kto ma bombę? Podkładać bombę, idioci. Nie no, żartuję, dobrze gracie.
Ha, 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 ha. Patrz, co zrobił typ.
Masz asystę!
No.
Takie!
Ej, ale oni krótką idą, krótką. Short.
Ja ich zaraz tak zrobię, słuchaj.
Ej, uważaj, shorta, shorta, tak, shorta.
Krótka?
Przed tym shortem.
Czekaj, ale dół też mógł iść. Ej, what the fuck.
Longa obczaję, longa.
Mnie zlażyło, nie?
Ja widzę, że cię leży. No, kosę komuś wsadził.
No, kur... On się do mnie nie umywa! Chociaż jest wyżej. Bo ksi!
A.
Wszystkie kile co do jednego mi sksuł śmieć. Nie no, żartuję, żeby nie było, że on nas zaraz...
Masz pakę.
<laughs> Paka! Ej, idziemy na B.
O, świetny robi.
<laughs> Ale cię wała zrobiłem. I flash po oczach, jasne, że tak. Flash na oczy z rana jak śmietana.
O kurde, ale kamper.
Ale ty jesteś dobry. Nie dziwię się, nie dziwię się.
Ej, będą was od tyłu iść, od tyłu, od tyłu, bo na długi się kampili. Będą was iść od tyłu, tam od długi.
Ej, nie dziwię się, że Virtus Pro ciebie chciał.
No, bo wy nie wiecie, ale Virtus że mnie zaprasza, żebym z nimi grał, bo oni są słabi.
Ale Dominik z takimi leszczami nie gra.
No, są słabi dla mnie.
Za niska liga. A to nasz. Dobra, już bym mu po nogach jechał. Ej, w ogóle, ty mówiłeś, że robił nam plecy. Niech jeden żyje. Co ty do mnie?
Bo nasi też chodzą po całej mapie. Spawn CT.
Widzę. I teraz spadam. Ej, wbrew wszystkim uprzedzeniom tak źle nam nie idzie. Może dlatego, że nas kierują.
Nie, po prostu nam też dobrze idzie. Patrz, że my nie jesteśmy na samym dole, więc...
A tamci dwaj są przy
Przynajmniej w moim przypadku to jest coś dziwnego. Dobra, oni poszli B, ja pójdę długa.
A ja rzucę dymny. Biacz. O, piękny dymny. Flashback.
Aj! Za długo się strzela tym obrzynem.
Czym?
Nie, bo obrzyn strzelisz i musisz chwilę poczekać, aż drugi raz strzelisz, że to za długo trwa. Dwóch jest na długiej.
Dwóch na długi.
No ale serio, serio, no kurde!
Walić serię! Grunt, że nie żyje!
No tak jak...
A ja żyję.
Ja na twoim miejscu podniósłbym jego broń, ale okej. Nie trafiłeś tym flashem.
A ja w niego nie miałem zamiaru trafić. Ja chciałem po prostu to rzucić. A czemu miałem podnieść jego? Przez, wiesz, P90.
A nie, to była moja ulubiona tam.
A no to ty byś ją podniósł, jasne. Ale nie ja. Ale wam mołotowa pod nogi zasadzę.
Ej weź, nie, Damian.
Jak nie, jak tak? Nie próbujcie tego w domu. A Dominik teraz kamper. Pierwszy raz zginąłem. O, nowa, a ja do nowej mam StatTraka. Uuu, Dominik kamper. Ej, on ma AUG. Weź AUG. AUGA weź.
Nie. Najpierw obczaję, czy tu czysto.
U nich dwóch, u nas trzech. Teraz to już bym przy shotgunie został, ale okej.
Ej, nie, bo jak się O, najlepsza broń na świecie.
Moje P. Zobacz naklejki se. Tak się to robi. Miałem naklejkę być na B, czy nie? Nie. Nie iść na B, czy iść na B. Dominik!
Twoja taktyka, cicho bądź.
Krzyczał do mnie, sędziami!
No kurde, no zawsze jak podnoszę moją ulubioną broń, to ginę.
M.
Ej, on nas pociśnie.
Nie, bomby nie zdąży rozbroić, mam nadzieję. Ale pajek go zaraz zrobi. Patrz, patrz, już się szykuje do skoku. Patrzaj na to. Słyszę, jak bomba pika. Słyszę to pikanie. Widziałeś, jak to zrobił?
Ja mam najwięcej zabójstw. I podpalił trzech graczy, szkoda, że swoich.
<laughs> Ale widzisz, mam to. Ej, w ogóle, wiesz co, zagram AWP-kiem. W tym momencie możecie zasejwować albo przewinąć, bo pożygacie się po tej grze w moim wykonaniu. A może i nie.
O ty kamperze.
Gdzie kampi?
Tutaj.
Lecę z moim pistolkiem. Ej, ja mam AWP jakby co. Gdzie kampi?
Kurde no! Dobrze. O, świetnie, Damian. Szkoda, że miałeś pakę.
Serio?
Tak.
To powiem sorry guys. I wiesz, nic na mnie.
Ale i tak to wygramy.
Nie, patrz, jaki zaraz zrobi, on tu z shotgunem gdzieś się kampi. Albo z moim AWP. O, ten już wie, co tam się dzieje. I pajek go zaraz zrobi. Nie podniósł mego AWP, serio? A i co, za najwięcej zabójstw moim AWP? Moje AWP śmieć podniósł.
<laughs> Od razu śmieci.
Ukradł! Na swoje go nie stać. W ogóle wiesz, czym zagram? Desert Eaglem. Bo mi się bardzo spać chce.
A wy nie wiecie, o co chodzi.
Poszli na B dwóch. Przynajmniej dwóch widziałem. Ale ja ich zrobię.
No jakim cudem, no?
Gdzie?
Znowu tam.
Bo ja mu dam. Z Diglem! Mu po jądrach.
Dlaczego ty tyle hajsu marnujesz?
Co?
Dlaczego tyle hajsu marnujesz? Psik.
Śmieciu. Do mnie fikasz?
<laughs> Niezły refleks ma ten typ.
<laughs> Dobra, mniejsza, zabiłem.
O, mam bombę.
Widziałeś, jak mi się to udało tym AWP? Róbcie rush B.
Dobra.
To się nie uda, ale go róbcie. Ty, jak nam się uda do zera wygrać, to to będzie moja pierwsza taka runda.
Świetnie będzie. Ja raz przegrałem do zera, ale okej.
A wszyscy biegną na B, co się będą. Czemu nie idziesz jako przynęta? Ja się pytam. Bacz.
Gdzie wy plantujecie? A na B!
No mówisz raz B, no to B.
<laughs> Ja myślałem, że wam się to nie uda.
Mi się nie uda.
No dobra, tobie się nic nigdy nie... No widziałeś, Awka zabiłem, takiego skilla mam.
Super.
Ej, oni głosują za wyrzuceniem, przegramy to.
Kogo wyrzuceniem?
Nie wiem. A, Awka, którego zabiłem. Nie, to jedyne moje flagi. Zostawcie go! Ale patrz, jak ja go strzelę zaraz, jak będzie skakał. Dobra, jebać ich. Ej, czekaj, ja go zaraz tam zdejmę, jak ktoś kampi. Nikogo nie ma, czysto. Lecimy. Hejo. Czysto. Leć. Gdzie jest niby? A zabiłeś.
Już zabiłem. O, co to się stało?
Nie wiem. I tak do mnie się nie umywasz. Ja tak AWP-kiem cisnę, ziom. Ja nawet nie wiem skąd ja tak umiem tym AWP grać. To znaczy nie umiem, ja lamię tym, nie? Żeby nie było. Bo tacy... Nie, dobra. Nie będę się okłamywał. Nawet Virtus Pro tak nie gra. Tu już nie można owijać w bawełnę. Serio? Jeden na longu był. Nie wiem, gdzie teraz jest.
O, na longu to ich tam dużo jest.
No dobra, zabił już. O, asysta.
Znowu koleś z niezłym refleksem.
Dobrze. Ja jestem pierwszy!
Żeby ten typ tak dalej stał, to ja bym go nie zauważył.
<laughs> Czekaj. O matko. Go B. Znowu na alu. Ja to jestem po prostu...
To dawaj B i tutaj schodzisz w trupa i idziesz ten, midem.
A nie, jak chcę posnajpić.
To ja popilnuję mida. A już zabił na midzie. O kurde, awka.
Ktoś u nich zawką gra? Nie wierzę.
Tak. Hisa gra z awką.
No. Kto gra?
<laughs> Już nikt.
Ale nie, kto grał? Chisa?
No to ty go zabiłeś właśnie.
To wiesz, jakiego on ma zeza?
Nie.
Ja stoję, nie wiem, gdzie on jest, on mi celuje. Nie trafił. Oni w takich miejscach grają, że ja ich na przykład nie widzę. I
Ja też przed chwilą typa nie widziałem.
żeby nie strzelali, to ja bym se stał dalej jak jakiś debil ostatni, a ten by mógł we mnie celować heada. A nie, on idiotą, on musiał strzelić.
No myślał, że go widzisz pewnie. Nikt na B chyba nie polazł.
No to plantuj.
Pod Irwin!
Ej, kto ma pakę?
Ej, od tunelu będzie wasz jeden co najmniej iść.
Nie pomyliłeś się.
Aj kurde, zadałem już mu jeden strzał. Myślałem, że drugi jeszcze wejdzie, to go zabił. Chyba od... No.
Ty, mieliśmy lamić, a my nie lamimy. Jest 0-14! Dobra, przeciwny team lami. I wszystko wyjaśnione.
No, ostrzegaliśmy, że lamimy.
No ale niestety.
Tylko że nie my.
Nabraliśmy was! <laughs>
1B.
Dobra, to ja idę tego jednego B zabić, on taki pewny siebie pewnie.
Nie, 3B albo 2B. Jakoś tak.
Zabił mnie! Na B. Zabił mnie. Chisa. SAUG. Nie, on na B, co ty? On tam nie pójdzie.
Pójdzie, mówię ci.
Wiesz co, oni mają przejęte A, a ty się bawisz z B. Biegnij na A. Oni mają A wydefowane.
Ja mam pakę. Super.
No biegnij na A. Już się bije tam. O, bije się. Ej, w oknie jest jeden. Przynajmniej był w oknie. Nie ma.
A kurde, gdzie on był?
Jeden za skrzyniami.
Kamper.
Właśnie. Ty! Czyżby w końcu jeden punkt zdobyli?
Uważaj, bo oni jeszcze wygrają.
<laughs> Ale to będzie takie chamskie.
Gdzie łezka?
A jak on ma broń w ogóle ten typek? Uuu.
Też miałem autokampę.
Kosi. Jak on znowu będzie...
Gdybym tego nie zwalił, to byśmy to wygrali, bo to moja wina.
Ty?
No.
No nie!
<laughs>
Good job, man! Good job, sorry. Mój angielski ma wiele do życzenia.
Kurde, to dobre było. O cholera. Ej, ZW. Już jestem, sorry.
Dawaj na ze mną.
Uch, abym nie ściągnął.
Ej, jeszcze jeden mam pełny chyba ty. Nie, będę miał 4. Chodź tu do mnie. No fajnie!
Gdzie?
Idź plecami, idź B, idź prosto B, to go weźmiesz plecy. Jeśli dalej tam stoi. Bo on będzie za rogiem tak jakby. A on tu stoi.
Że głupi?
Dobrze! No i to by był taki szybki odcineczek z CS-a, co nie, Dominik?
O. Tak, najszybszy jaki mógł tylko być.
Tak mieliśmy, że pożal się Boże. Dobra, Dominik, pożegnaj się.
Ile to mogło trwać?
Zobaczę na nagraniu. Pożegnaj się.
No, do widzenia.
Na.